To, co Państwo widzicie w tle tego mojego wystąpienia, w zasadzie odzwierciedla moje zainteresowania tak naukowe, jak i w pewnym sensie dydaktyczne. Obrazek pierwszy pokazuje rzecz bezużyteczną. W zasadzie te przedmioty, których uczę, są, są z punktu widzenia jakiejś takiej ściśle pojętej pragmatyki czy, czy perspektywy utylitarnej bezużyteczne. Uczę teorii literatury, uczę studiów kulturowych i takiego trochę krytycznego spojrzenia na tę rzeczywistość, w której, w której żyjemy, co, co, co dla, dla bardzo dużej liczby studentów jest w jakimś sensie, w jakimś sensie zbędne. Ale no, równocześnie staram się przynajmniej parę osób zainspirować i udało mi się już poprowadzić kilka bardzo ciekawych i interesujących prac magisterskich właśnie w pewnym sensie bezużytecznych. Drugi, drugi obraz, który pojawi się na ekranie, gdzieś tak w tle mojej osoby, jest bardzo interesujący wiersz bardzo interesującego szkockiego poety Edwina Morgana, który jest taką teoretycznie zabawą z językiem. Wiersz nosi tytuł Pieśń potwora z Loch Ness. Edwin Morgan jest poetą szkockim i gdy czytał ten wiersz, okazało się, że, że, że język pieśni potwora z Loch Ness bardzo silnie przypomina język, język szkocki. Wydaje się to być taką bezużyteczną zupełnie zabawą z językiem, ale takie bezużyteczne zabawy, pozornie bezużyteczne zabawy z językiem mają pewien silny podtekst polityczny i ideologiczny. To przenosi nas do, do, do trzeciego elementu zaprezentowanego na filmie, do, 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 do kwestii palenia, palenia papierosów. I tu już nie będę rozwijał tego tematu, ale, ale palenie jest bardzo ciekawie związane z postacią Pocahontas, do której ja bardzo często nawiązuję i de facto twierdzę, że palenie zostało spopularyzowane dzięki temu, że Pocahontas nauczyła się po angielsku.